Właśnie świętujemy wznowienie legendarnego dzieła Simone de Beauvoir, Druga płeć. Jego pierwsza edycja ukazała się w Paryżu w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. To książka olśniewająca, bezkompromisowa, gniewna, niebywale precyzyjna i wciąż aktualna. Niestety. Autorka już w pierwszym rozdziale zadaje zasadnicze pytania. Gdzie jest kobieta? Co to jest kobieta? I czy kobiety w ogóle istnieją? Ta książka jest zapisem jej śledztwa. Simone de Beauvoir, jako wielka filozofka francuska, prowadziła badania nad historią i cywilizacją. Drugi rozdział swojego dzieła rozpoczyna takim zdaniem. Świat zawsze należał do mężczyzn, ale żadna z podanych przyczyn nie umie przekonująco wyjaśnić, dlaczego. Mężczyźni od początku patriarchatu uznali za właściwe, by kobieta znalazła się w stanie zależności. Przeciw niej skierowali ustawodawstwo tak, by kobieta w rzeczywistości stała się tym, co inna. Wszędzie, na całym świecie, w każdym czasie, w każdej formacji społeczno-politycznej. Kobieta, tylko dlatego, że jest kobietą, znajduje się w o wiele gorszym położeniu niż mężczyzna. To są fakty. Simone de Beauvoir przedstawia je ze znawstwem i rozmachem. Kobieta jest przez cały czas więźniem patriarchatu, osadzonym w celi własnej cielesności, seksualności, inności. W oczach dziewczynki mężczyźni zawsze stoją na piedestale. Cała literatura, baśnie, mity, legendy, wszystko, co słyszy od kołyski, sławi i opiewa wielkość mężczyzny.
Dziewczynka jest pod ich wrażeniem. Na jedną Joannę d'Arc przypadają setki bohaterów. Sami mężczyźni. Dziewczynka całe dzieciństwo i młodość jest pod ich wrażeniem. To uczy ją bierności, pokory, służalczości. Trudno jej się z tego wyzwolić, nawet wtedy, kiedy już staje się dorosła. Simone de Beauvoir uprawiała filozofię świadomości. Najwyższą w niej wartością jest wolność. Dążyła do niej przez całe życie i osiągnęła ją wbrew mającym obowiązywać kobietę zakazom. Ta książka poprzez krytykę braku wolności uczy, jak ją zdobyć, przełamując narzucony kobiecie los i walcząc w trudzie o swoją suwerenną, niezdegradowaną egzystencję. Ciekawe, że autorka tego legendarnego dzieła była pesymistką, jeśli chodzi o mobilizację kobiet przeciw tej upokarzającej niedoli. Nie wierzyła, że kobiety są zdolne do integracji i do zbiorowego buntu przeciw tej nierówności społecznej, politycznej. Paradoksalnie, jej książka stała się zaczynem do wybuchu drugiej fali feminizmu w latach sześćdziesiątych, jaka owładnęła całą Europę i świat. Dziś możemy się znowu nią cieszyć dzięki wydawnictwu Czarna Owca, które postanowiło wznowić tę wiekopomną książkę. Dla tych z Państwa, którzy lubią otrzymać książkę w prezencie, mam zaproszenie. Tak jak Simone de Beauvoir została zachęcona do napisania tego dzieła przez swojego partnera, Paula Sartre, tak w tym samym czasie w Polsce funkcjonowała bardzo znana feministka, nazywana powszechnie gorszycielką, która miała wpływ na twórczość literacką Boya Żeleńskiego. I to właśnie ona zachęciła go do upominania się o los kobiet w Polsce, o cały nurt świadomego macierzyństwa. Proszę pomyśleć sobie, co to za gorszycielka, jak brzmiało jej imię i nazwisko.
Z tą refleksją zapraszam do księgarni z bajki w poniedziałek dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie siedemnastej. Trzy pierwsze osoby, które przybędą, otrzymają książkę w prezencie. Fundatorem nagród jest wydawca tytułu, wydawnictwo Czarna Owca. Czy pamiętacie biblijną przypowieść o pannach mądrych i głupich? Mądre dbały zawsze, by w lampie nigdy nie zabrakło oliwy i za jedną drogocenną perłę gotowe były oddać wszystko. Głupim zaś pozostała marność nad marnościami. Jako mała dziewczynka zawsze zastanawiałam się, jak ta przypowieść ma się do współczesnych czasów, kiedy już od dawien dawna nikt nie używa lamp oliwnych. Dopiero potem, gdy swobodnie zaczęłam obcować z książkami, zrozumiałam, że ta przypowieść odnosi się do nienazwanych darów ducha, także tych czerpanych z lektury. Tym, którzy wzięli z niej wiele, będzie dodane, jak wielu wielkim postaciom. Tym zaś, którzy nic nie wzięli albo mało i to, co wzięli, będzie odjęte. O pannach roztropnych jest właśnie ta książka. Wiele z nich było pięknych, smukłych i bogatych. Ale bywało też tak, jak u Elżbiety Rakuszanki, że lustro odbijało widok jej zgarbionych pleców, przekrzywionej głowy, koślawych zębów i innych defektów ciała. To nie przeszkodziło jej zostać królową, żoną Kazimierza Jagiellończyka. Przeżyli razem trzydzieści osiem lat. Król podróżował z nią wszędzie. Nigdy, przenigdy nie podjął żadnej decyzji politycznej bez konsultacji z królową. Ona zaś urodziła trzynaścioro dzieci. Wszystkie córki i synowie królewskiej pary weszli poprzez małżeństwa do rodzin panujących w całej ówczesnej Europie. A jeden z nich, Kazimierz, został nawet świętym.
Panienka Marynka Leszczyńska nie była ani piękna, ani bogata. Właściwie wcale nie miała posagu, ale miała niezwykłe zalety ducha. Była błyskotliwa i mądra. I pewnie właśnie z tych powodów pewnego dnia do jej domu zapukał posłaniec francuskiego króla i poprosił ją o rękę. I tak została królową Francji. Anna Jurczyńska rozpościera przed nami wachlarz panien mądrych, które już wiedziały we wczesnym dzieciństwie, jak dbać o światło, o swoje wewnętrzne światło, które rozpromienia każdy mrok, które nie zna ani granic, ani ograniczeń. Poznajcie bohaterki tej książki, księżniczki, które stąpały po naszej ziemi, ziemi Polan, tu, nad Wisłą i Wartą. Przypatrzcie im się dobrze, a potem pomyślcie, w jaki sposób wy dbacie o swoje światło, o swoją mądrość, o swoją odwagę i dzielność. Napiszcie to i narysujcie. Stwórzcie swoje własne książki, opowieści o sobie, o swojej mądrości. Wszak jesteście księżniczkami i książętami współczesnego świata. Przynieście je potem tutaj do księgarni z bajki do dziesiątego września, bo dwudziestego września o osiemnastej trzydzieści wielki finał. Spotkanie wszystkich was z waszymi rodzicami, dziadkami, braćmi i siostrami. Przybędzie na nie Agnieszka Tyszka, która wręczy wam nagrody książkowe i która opowie wam o tym, kiedy sama zaczęła pisać książki.